Dobra, nie będziemy nagrywać, bo jest dwóch celników. Zobaczcie tutaj, cały autokar wyprosili i sprawdzali autokar z psem. Witajcie w nowym vlogu, już dobijamy do Szwecji. Za pół godziny będziemy no, na lądzie tak naprawdę. Zobaczcie, wjeżdżamy, wpływamy. A ja muszę się pospieszyć, ponieważ w restauracji można odebrać kawkę czy tam kakao, więc mamy te vouchery. Idę teraz to odebrać. Jeszcze dwa mi zostały, bo już trzy przyniosłem.
Not long ago, you got hurt, someone did you wrong. I can see it in your eyes, it's like your fire is gone. Across your face, it is.
Patrzymy z Szymusiem, jak dobijamy do portu i mamy Szwecję przed sobą, proszę Państwa. Ale powiem Wam, że myślałem, że kajuta jest obowiązkowa, że trzeba ją wykupić, ale teraz zrobię Wam przebitkę. Ludzie nie kupowali tej kajuty i spali po prostu tam w restauracji, na kanapach, na sofach, na krzesłach, na podłodze nawet. A ja wyczytałem w internecie, że jak jest rejs nocny, to musi być kajuta wykupiona. Jak było widać, nie jest to chyba prawdą. I proszę Państwa, jesteśmy już w garażu, czy tam na pokładzie z samochodami i czekamy. Już widać, że otworzyli tam wyjazd, więc za chwilę odpalimy i wyjedziemy. Cześć Kasia.
Hello.
Jak Ci się spało?
Dobrze, chociaż krótko.
Krótko, nie? 3,5 godziny tylko spaliśmy tak naprawdę.
No, bardzo mało.
I trzeba było wstawać, bo komunikat, obudzili nas. Komunikat był z głośników, że za godzinę dobijemy do promu, do portu.
Tak, a ja jeszcze się godzinę przed komunikatem <laughs> obudziłam.
Proszę wstawać. Tak?
No, patrzyłam sobie na morze.
Budzik sobie. Aha.
Jeszcze nie było lądu widać.
No. Kurczę, zapomniałem lodówki wyłączyć w przyczepie. Mam nadzieję, że mi odpali. Jak na razie wszystko świeci. Ale zauważyłem, że jak zgaszę silnik, to cały czas lodówka się świeci w przyczepie i może mi czerpać akumulator właśnie samochodowy. Patrzcie, uwaga, akumulator 12V słaby. Coś tam, odpal silnik jest napisane. Mam nadzieję, że odpali. Kurczę, jak mi nie odpali, to będzie jazda. I wyjeżdżamy, proszę Państwa. Na szczęście samochód odpalił za pierwszym razem, nie miałem problemów.
A masz stać, Kamil. No.
Dobrze, teraz my.
If you wanna talk, I'm right here, not gonna leave your side. Just feel free to open up when the moment's right. Across your face, it is.
I jesteśmy w Szwecji, proszę Państwa.
Szwecja! Coś nowego dla nas.
Świetnie.
Nasz statek, zobacz.
To jest nasz statek. Jest ogromny. Nazywa się... Jak on się nazywa? Tu wam wkleję nazwę. Bo jest jeszcze Piotruś Pan. Nils Dacke.
Tak.
Nils Dacke. Tutaj mamy znak wyjazd.
Ogólnie jedziemy za wszystkimi. Przyczepa się trzyma, jak widzicie, wyjechała bezpiecznie. Myślałem, że tam większe progi będą na tym statku, ale łagodne są górki i wzniesienia.
Nie, to nie ten.
Tutaj nawigacja mi pokazała, że w Szwecji mamy 50 na godzinę, poza miastem 70 i 110 na autostradzie. I zobaczcie, w prawo pojechały ciężarówki, a my tutaj osobówki mamy w lewo jechać. Uuu, kontrolują.
No, Szymek, idź do
Szymuś musi iść do tyłu, no. Dobra, my się tutaj zatrzymamy na chwilkę. Musimy dzieci zapiąć. I teraz już wjeżdżamy na drogę E6 i będziemy jechać aż do Oslo, do Norwegii. Mamy na to 12 godzin, żeby nie złapać się na kwarantannę. Także jedziemy. Jedziemy autostradą i powiem wam, że rozmawiałem z ludźmi i nie trzeba mieć żadnej winiety. Także spokojnie można tą E6 wjechać i jechać aż do Norwegii. No i mamy pierwszy postój, proszę państwa. Zrobiliśmy 150 km. Jesteśmy dokładnie w tym miejscu. To jest 150 km od promu. No i jeszcze do Oslo mamy tyle. Ale robimy przerwę na śniadanie. Tam jest sklep. Kasia poszła z Nadią do sklepu coś kupić. O, tutaj będzie lepiej widać. Mamy jeszcze do Oslo 4 godziny i 46 minut. Czyli 428 km. Zostało nam jeszcze kakao z promu, wlaliśmy do termosa i dzieci wymyśliły, że zjemy je z płatkami. Dobre jest, Ania? Szymek, dobre?
Mhm.
Czyli te vouchery na coś się przydały. Kasia mi niesie kabanosy.
Tak, i mi też.
Powiedz, Kasia, ile wziąłeś takich paczek do Norwegii?
Chyba 30. No.
30 suchych kabanosów.
Nie trzeba ich trzymać w lodówce.
Tak. Od 15 stopni do 25 chyba, czy od 10.
Póki nie otworzymy, po
Póki nie otworzymy.
Daj, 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 daj,
otwarciu do lodówki.
No właśnie.
daj.
One jakiś gaz mają w środku, więc będą trzymać świeżość. No bo podobno mięso w Norwegii jest bardzo drogie, więc sobie wzięliśmy trochę więcej.
Kawa.
Ale można przewieźć 10 kg mięsa, ale podobno nikt tego nie sprawdza, więc... Znaczy my mamy legalnie, ale nie chcieliśmy przekraczać.
Będę dawała.
Właśnie patrzymy za okno z Szymusiem i mówimy, że w tej Szwecji to takie piękne szprychy chodzą. Pada deszcz, a my idziemy zobaczyć jakieś rybki, bo Nadia mówi, że tam są fajne rybki.
I huśtane fotele.
I huśtane fotele. Jak widzicie, bardzo ładna galeria, ale tutaj są takie fajne ściany, gdzie można sobie zdjęcia porobić. Dzieci już chcą, żebym im fotę zrobił. 3, 4. <laughs> Chcecie zwierzę Alifla teraz? Jak wiecie, tutaj nikt nie chodzi w maseczkach. Szwecja jest krajem wolnym od pandemii i od maseczek. Nikt się tutaj nie przejmuje. A, tu są te fotele, ale fajne.
Tak chcesz się pokręcić?
No, chcę. Teraz ja. Ale bajer. Pohuśtamy Szymusia. 3, 4. Kurczę, ale to jest piękne uczucie iść i widzieć, jak nikt nie ma maseczki w galerii. Już dawno takiego widoku nie widziałem. No i Nadia nas przyprowadziła do akwarium z rybkami. Tutaj ogólnie są toalety. No i dla ozdoby zrobili takie właśnie akwarium. Zobaczcie, jaka gruba szyba.
To jest pielęgnica, nie?
Jaka?
Ta tutaj w paski.
No, to jest pielęgnica. Duża. Daj, ja nagram. Mogę ja?
Nadia nagra.
Chodźcie, pokażę wam inne. Takie jest ich akwarium. Czekaj, Ania. Papa, my już musimy iść. Patrz tą królową, co tam.
Zobaczcie to, tutaj w galeriach są takie specjalne pokoje dla rodziców. I tu jest normalnie salon, można się rozgościć. Są umywalki, jest mikrofalówka do podgrzewania mleka. Tutaj są przewijaki, można te wszystkie niemowlaki sobie tutaj przewinąć.
To jest nasza łazienka, to jest nasza łazienka.
No jest pięknie. No, u nas w Polsce takich nie ma pokoi.
Tatuś, ale błagam, idź, bo to jest nasz dom.
Idę, no dobra, to ja idę. A tu jest łazienka. Tutaj jest łazienka. No jest mega bogato, naprawdę. Te drzwi przepiękne, jakiś taki stop metalu. Jeśli chodzi o drogę w Szwecji do Norwegii, no to jedzie się bardzo fajnie. Cały czas jest taka dwupasmówka. Jest to droga E6. Z tego co wiemy bezpłatna. No w naszym przypadku trochę pada, więc jedziemy w deszczu, ale ogólnie jest spoko. Jedziemy 80 na godzinę, żeby nie zapłacić mandatu, bo podobno są tutaj surowe kary, tak samo w Norwegii. No i co? Nudy jak nie wiem, jak to na autostradzie. No i proszę Państwa, pierwszy tunel przed nami w Szwecji. Zobaczymy, jak wygląda. Ale widzę, że króciutki. Wszyscy krzyczą tunel! Tunel! <laughs> Widzowie też, mam nadzieję. <laughs> O, koniec tunela. Jak chcecie zobaczyć, jak wygląda parking w Szwecji, to właśnie tak. Zaraz pójdziemy. Co tam?
Dzień dobry, mamy żabkę! Mamy żabkę!
Jaką żabkę?
To jest żabka?
Pokaż. A tak wygląda żabka w Szwecji.
Dobra, to zakryjemy teraz. Idziemy szukać żabek.
Dobra, dziewczynki szukają żabek. A ja wam pokażę mniej więcej, jak to wygląda. Są ławeczki fajne, zielona trawka, ognisko można sobie zrobić. Tu pan z kampera kasetę poszedł wylać właśnie do toalet. Zobaczymy, czy tam jest zlewnia. O, cię kręcę, jeżyny, zobaczcie, ile jeżyn. Ale jeszcze nie dojrzałe. Ej, za miesiąc to my tutaj sobie nieźle pojemy. Co znalazłaś?
Jeżyny!
Jeżynę. No właśnie mówię, że jeżyny są.
Jemy, będziemy szukać.
No to jedzcie. Ej, jeżyny tu są, ja cię kręcę. Ja myślałem, że jeszcze czarnych nie ma, a tu już są. Tu jest dużo czarnych, chodźcie tutaj. Tylko chyba nie ma. Ta jest niedojrzała jeszcze. Ej, Ania! Tam stoimy! Ej, Ania <laughs> krzyczy do tego busa, że mama, mama, a przecież my tam stoimy. Coś jej się pomyliło. Tak wyglądają toalety i tutaj jest zlewnia dla kamperów. Tak to wygląda. Także sobie zlejemy za chwilę.
No i jedna ławeczka jest pod daszkiem. Jakby padało, to można też sobie usiąść. Pod daszkiem jest sucho. Dziewczyny przyniosły żabce jeżynkę, czy tam malinkę, ale ona tego nie zje.
Muchę chcę.
Muchę chce. Zaraz ją wypuścimy.
To trzeba... Nie, tata, znajdź dla niej muchę.
Tak, wypuścimy, bo my jedziemy dalej, tylko na chwilę się zatrzymaliśmy.
Ale muchę!
A gdzie muchę? Komara możecie znaleźć.
Ale daj klepkę na muchę.
Tylko mi jej nie zgub, bo to jest najważniejsza część naszej przyczepy.
Ale tu... Nie.
Wypuszczamy żabkę. Żeby nie było. Szymuś nie chce wypuścić, szkoda mu, ale wypuszczamy.
Wyjdź.
Can hide away just for one night, but if you wanna cry, just let it out.
Teraz taka informacja, o godzinie 16 ludzie wracają już chyba z pracy i przy większych miastach robią się korki. Jak widzicie, mamy korek na 25 minut. Jedziemy 15 na godzinę. Jesteśmy przy mieście Kalebak. Do granicy z Norwegią mamy jeszcze 50 km. Zatrzymaliśmy się na chwilkę. Niestety pada, więc pokażę wam, jak taki postój wygląda tuż przed Norwegią. Jest tutaj pięknie. Zjechaliśmy właśnie z autostrady, znaczy to jest ta E6. I zobaczcie, jakieś strumyki, bagna jakieś. Ale takie żywe kolory tutaj są, naprawdę pięknie to wygląda. No, dobrze, że kupiłem ten pokrowiec, przynajmniej rowery nie zardzewieją. Tu są skałki, na skałkach ławeczki. Tutaj ławeczki i widok na takie wielkie satelity. Nie wiem, czy wy widzicie te satelity, są ogromne. A tutaj są ubikacje. A tam dalej jest taki pomost. Pójdziemy tędy. Ale wieje. I dobiegłem na sam koniec. Lornetka. No i co? Ja myślałem, że jakieś jezioro będzie, ale to nie ma jeziora. Dobra, wracamy. Rozprostowałem się. Jedziemy do Norwegii. Jest godzina 19. Mam jeszcze godzinę 30, żeby tam wjechać. Kasia szykuje korony. Jesteśmy na stacji Prim. Będziemy tankować. Zobaczymy, po ile diesel jest. Myślę, że jest tańszy niż w Norwegii, więc sobie tutaj zatankujemy do pełna i dopiero potem wjedziemy do Norwegii. Tutaj trzeba wybrać przycisk chyba. No diesel kosztuje 14,48 korony, ale nie działa. Trzeba włożyć kartę? Gdzie? A, kasa, kort. Słuchajcie, chcieliśmy gotówką zapłacić, którą wymieniliśmy w kantorze, ale tutaj jest tylko płatność kartą, więc płacimy. Dobra, włożyłem kartę, wpisałem PIN i zobaczymy, czy pójdzie. Nie, nie idzie. Coś tu pisze po szwedzku, ale ja nie wiem, o co chodzi. Aha, trzeba wybrać trójkę albo czwórkę. Trójkę. Aha, teraz trzeba było wyciągnąć kartę i teraz można tankować, bo inaczej jak nie wyciągniesz karty, to nie zatankujesz. No, idzie, dobra. Czyli pamiętajcie, najpierw wkładacie kartę, wpisujecie PIN, klikacie numer stanowiska, wyciągacie kartę i dopiero można tankować.
Weszło 48 litrów, 700 koron. I na Revolucie wyszło 142 zł. Co? 642 zł? Nie gadaj. Ej, zaliczyło mi tamten, co było? 700 koron powinno być.
Zaliczyło ci poprzedniego klienta?
No. Zaliczyło mi poprzedniego klienta chyba. 1500 koron, a ja zatankowałem za 700. Idzie Kasia, wyjaśniła sytuację. Co tam?
No, pani mówi, że za 3 dni przyjdzie zwrot, że jakby się płaci podwójnie i że to...
Tak? Czemu się płaci?
Nie umiały mi tego jakby wytłumaczyć. No mówią po angielsku, ale nie wiem, no dostałam paragon na to 700, które wydaliśmy, no a za resztę, że przyjdzie zwrot na kartę.
No. Ale bez sensu. Płacicie dwa razy więcej za paliwo i potem wam zwracają. Nie wiem, jak wiecie, o co chodzi, to dajcie znać.
W ciągu 3 dni.
Nie, dla mnie niepojęte. Dobra, jedziemy, bo nas nie wpuszczą do Norwegii. Zobaczcie, jest godzina 22, czyli cały dzień jechaliśmy przez Szwecję z tą przyczepą. Od 9 rano. I co teraz?
Na zieloną mamy, że na zieloną musimy się kierować. Że mamy towar bez akcyzy.
Skąd wiesz?
To tak czytałam.
Aha. No tutaj jest chyba granica, zobaczcie.
Zielonej bramki.
Wszystko świeci. Tam jakiś budynek. Tutaj co? Jakieś zwężenie. Dobra, nie będziemy nagrywać, bo jest dwóch celników. Zobaczcie tutaj. Cały autokar wyprosili i sprawdzali autokar z psem. Nas na szczęście puścili, tylko sprawdzili paszporty. Trwało to 30 sekund. Jedziemy teraz na Oslo E6. Ale musimy kupić autopas.
A miałam jeszcze na
Muszę tutaj coś sprawdzić jeszcze. Stoję właśnie na granicy i tutaj muszę zarejestrować się w serwisie epcplc.com. Teraz wam tutaj to pokażę. No i chodzi o to, że tutaj są płatne autostrady i w ogóle drogi, więc trzeba jakby nadpłacić sobie. Klikam Add Vehicle i tutaj wpiszemy numer nasz, PRA. No i jak widzicie, mamy zarejestrowany samochód. I żeby zapłacić, trzeba kliknąć tutaj w tego hamburgera, kliknąć Payment, Make a Payment, no i podać numer karty kredytowej i normalnie pewnie już wtedy pobierze.
I know we did you wrong, wish I could
Jak widzicie, przejechaliśmy granicę, jesteśmy już na parkingu, znaleźliśmy go w aplikacji Park for Night, także jesteśmy sami na takim dużym parkingu, tam są ubikacje. No i co, żegnam się z wami, idziemy odpoczywać.
out, we can go out. You can hide away just for one night. But if you wanna cry, just let it out. I'm by your side now.